Dwa kolejne tomy z serii komiksowej Usagi Yojimbo autorstwa Stana Sakai. Tom drugi i trzeci w kolejności. Tom drugi nosi tytuł Samuraj i został wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zawiera pierwsze w serii dłuższe opowiadanie, które ma dziewięćdziesiąt jeden stron oraz trzy krótsze. Opowiadanie tytułowe jest niejako historią życia głównego bohatera. Widzimy go, gdy zabija w pojedynku swego dawnego wroga. Spotyka łowcę nagród, Genosuke, którego znamy już z poprzednich dwóch opowiadań, i tłumaczy mu kulisy tego pojedynku. Opowiada o tym, jak gdy był dzieckiem, stał się uczniem samotnego mistrza, Katsuichiego, który zrobił z niego samuraja. Oglądamy też konflikt pomiędzy młodym Usagim i kolegą z sąsiedztwa, Kenichim, który załamuje się psychicznie po tym, jak Usagi pokonuje go w turnieju. Mimo to zakopują topór wojenny i razem ratują wioskę przed atakiem bandytów. Potem Usagi staje się strażą przyboczną pana Mifune. Podczas bitwy pod Adachigaharą z wojskami pana Hikiji, gdy szale zwycięstwa zaczynają przechylać się na stronę rywali, dochodzi do zdrady jego przyjaciela, co kończy się śmiercią pana Mifune. Usagi czekał dwa lata, by pomścić swego pana i zabić zdrajcę. Zadziwiające jest, w jaki sposób ten prosty, nie dzisiejszy, wręcz akademicki pean na cześć lojalności, honoru i szlachetności wciąga nas bez reszty. Zwłaszcza że szereg rzeczy, które się tu dzieją, wiemy już, jak się skończą, a pozostałych możemy się domyślić. Wydaje mi się, że mamy tu do czynienia z czymś w obecnym komiksie bardzo nietypowym, a mianowicie z magnetyczną siłą postaci, której nie sposób nie lubić, która mimo że jednoznacznie dobra, wręcz nudna, ma w sobie coś fascynującego. Usagi przypomina mi w tym względzie naszego Thorgala. Ciekawym pomysłem na przezwyciężenie nieco tego nadmiaru pozytywnych wartości jest wprowadzenie do akcji postaci Genosuke, który jest wszystkim tym, czym Usagi nie jest. To jemu główny bohater opowiada swoją historię i jest to chyba najmniej godna osoba, by tę historię usłyszeć i docenić. Genosuke jest zaprzeczeniem etosu samuraja, jest kłamcą i złodziejem. Jest tym, kim w Siedmiu Samurajów była postać grana przez Toshiro Mifune. Ale jednocześnie, mam wrażenie, jest przypomnieniem, że świat składa się z dwóch przeciwstawnych elementów, że szlachetność i poświęcenie Usagiego nie może istnieć bez cynizmu i małości. Drugim wartym wspomnienia opowiadaniem jest krótsza, dwudziestostronicowa historia pod tytułem Targi Jedwabiu. Opowiada ono o tym, jak Usagi przybywa do wioski, gdzie rzemieślników wytwarzających jedwab gnębi prymitywny przedsiębiorca. Gdy dochodzi do ataku bandytów, wynajęty przez niego ochroniarz bierze nogi za pas i wyzyskiwacz musi się zgodzić zapłacić Usagiemu za ochronę pieniądze, które ten przekazuje mieszkańcom wioski.
W opowiadaniu tym otrzymujemy ciekawy rys charakteriologiczny postaci. Widzimy Usagiego w intymnej sytuacji z rodziną poznanego wieśniaka. Obserwujemy, że nie traktuje on biednych z pogardą typową dla bogatych. Widzimy też różnicę między prawdziwym samurajem, czyli nim, a krzykaczem, który próbuje uchodzić za takowego, a gdy przychodzi co do czego, okazuje się tchórzem. Ponownie dużą rolę odgrywa element krytyki społecznej i nawołanie do pomagania innym. Pozostałe dwa opowiadania to raczej typowe opowiastki grozy. Jeśli chodzi o stronę wizualną, to w opowiadaniu Samuraj zwracają uwagę bardziej niż zwykle rozbudowane rysunki bitwy, chociaż skromny styl Sakai nie do końca pasuje do bardziej epickich obrazków. Tom trzeci nosi tytuł Droga wędrowca i został wydany w tym samym osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jest to zbiór sześciu krótszych opowiadań, z których każde zawiera od dwudziestu do dwudziestu trzech stron. W pierwszym, pod tytułem Wieża, akcja skupia się na zwierzątku o nazwie Tokage. Jest to rodzaj małego dinozaura, który zamieszkuje świat Usagiego w zastępstwie prawdziwych zwierząt, jako że wszystkie normalne zwierzęta są to postaciami przypominającymi ludzi. Usagi, próbując uratować jedno z takich stworzeń, wchodzi za nim na wieżę, a gdy ta zostaje przewrócona przez porywczego wieśniaka, przygarnia je. Drugie opowiadanie pod tytułem Matczyna miłość opowiada przygnębiającą historię staruszki, która nie może pogodzić się z faktem, że jej syn wyrósł na człowieka pozbawionego charakteru. Szarga dobre imię swego ojca, nękając mieszkańców wioski, a nawet podnosząc rękę na własną matkę. Zdesperowana prosi Usagiego, by go zabił, a gdy ten odmawia, aranżuje jego starcie z ludźmi swego syna, po czym wbija temu ostatniemu nóż w piersi. W trzecim opowiadaniu The Return of the Blind Swordspeak, którego tytuł ponownie nie jestem w stanie sensownie przetłumaczyć, powraca niewidomy mistrz miecza i przestępca, któremu Usagi odciął kiedyś nos. Teraz ma sztuczny, zrobiony z drewna i pała chęcią zemsty. Obaj spotykają się nocą w pewnej chacie. Gdy napastnik gasi świeczkę, ma przewagę nad Usagim, ale w ostatniej chwili rezygnuje z jego zabicia, bo wcześniej zaprzyjaźniony z Usagim Tokage uratował mu życie. Na koniec Usagi podarowuje mu zwierzątko, wiedząc, że będzie mu ono potrzebne do przeżycia. W opowiadaniu Ostrze Bogów poznajemy szalonego wojownika, który przypomina demona i nosi miecz o czarnym ostrzu. Uważa on, że bogowie wyznaczyli go, by zabijał złych, wskazanych przez nich ludzi. Od początku mam jednak wrażenie, że człowiek ten jest w istocie niespełna rozumu. Nabieramy pewności, gdy atakuje Usagiego, po czym zostaje śmiertelnie porażony piorunem.
W opowiadaniu Herbaciana filiżanka ponownie pojawia się łowca nagród Genosuke, który znów próbuje oszukać Usagiego, a ten ponownie nieopatrznie ufa jego słowom. Razem starają się zdobyć nagrodę za dostarczenie klientowi drogocennej herbacianej filiżanki. Genosuke podrzuca Usagiemu fałszywą, by samemu odebrać nagrodę, ale na koniec, pierwszy raz w życiu, rusza go sumienie i oddaje pieniądze parze sierot, które spotkali po drodze, bo samemu kiedyś był głodującym sierotą. Z kolei w opowiadaniu Dar dla Szoguna powraca pan Noriyuki i jego obrończyni Tomoe. Ninja, wysłany przez pana Hikiji, wykrada z jego domu drogocenny miecz samurajski, mający być darem dla szoguna. Usagi przypadkiem spotyka go po drodze i orientuje się w całej sprawie. Odbiera mu miecz i ukrywa go w drewnie, które para wieśniaków dostarcza do pana Noriyuki. Dzięki temu miecz szczęśliwie trafia z powrotem do niego. Reasumując, jest to moim zdaniem mniej ciekawy zbiór opowieści z serii. Żadna nie zapada nam jakoś szczególnie w pamięć, chociaż w każdej czeka nas jakiegoś rodzaju zaskoczenie. Pojawienie się postaci, które już znamy z wcześniejszych opowiadań, sprawia wrażenie powielania poprzednich pomysłów. Za to wiele tu bohaterów złych w sposób przerysowany, takich, które aż proszą się, by Usagi utarł im nosa i rzeczywiście uciera.